Za chwilę dowiemy się, kto otrzyma główną nagrodę Finansista Roku dwa tysiące dziewiątego. A ta nagroda wędruje do rąk pana Leszka Czarneckiego, prezesa Getin Holding. Nagrod- zapraszamy na scenę. Kapituła przyznaje tę nagrodę za prowadzenie odważnej polityki finansowej i zarządczej oraz podjęcie decyzji o połączeniu Getin Banku z Noble Bankiem.
Ja zacznę może tak nietypowo. Niedawno przeczytałem książkę Greenspana Era zawirowań i tam jest taka anegdota, którą Greenspan wspomina. Usłyszał ją od Ronalda Reagana. Mianowicie jest pochód pierwszomajowy na Placu Czerwonym i defilują wojska przed Breżniewem. No i na początku idą a speckomandosi z brygady Alfa, wspaniałe chłopaki, za nimi jadą szeregi najnowszych czołgów T osiemdziesiąt. Za czołgami jadą transportery, które ciągną rakiety balistyczne. Nad tym wszystkim latają najnowsze migi dwadzieścia dziewięć, a za tym całym wojskiem idzie sześciu czy siedmiu takich dżentelmenów w zmiętych garniturach, z teczkami, w kapeluszach, w płaszczach. No i podbiega jakiś towarzysz do Breżniewa i mówi: towarzyszu pierwszy sekretarzu, ja kompletnie nie wiem, co ci cywile tam robią, ja zaraz ukażę tego, kto, kto ich tu wpuścił. Na co Breżniew mówi: uspokójcie się, towarzyszu, to ja ich tu zaprosiłem, to są nasi finansiści. Nawet sobie nie zdajecie sprawy, ile oni mogą szkody narobić. I myślę, że prawdziwość tej anegdoty najlepiej potwierdził ostatni kryzys, bo rzeczywiście finansiści mogą bardzo wiele szkody zrobić dla całego społeczeństwa. No dzięki Bogu naszej grupie udało się ten kryzys przetrwać bez, w sumie bez większych problemów. A o skali sukcesu, jaki udało nam się osiągnąć, niech świadczy fakt, że grupa Getin, która zaczęła być budowana osiem lat temu z kapitalizacją dwa miliony złotych, dzisiaj ma kapitalizację siedem miliardów. Zaczynałem w cztery osoby, dzisiaj zatrudniamy ponad sześć tysięcy osób. I akcje wtedy kosztowały złotówkę. Dzisiaj kosztują blisko dziesięć złotych, dziewięć sześćdziesiąt pięć, natomiast w międzyczasie dwa razy mieliśmy split, raz jeden do jeden i półtora, raz jeden do trzech i pół, także cena równoważna akcji w tej chwili mniej więcej jest około czterdzieści złotych w ciągu ośmiu lat. A Getin wszedł do, jak podała dzisiaj Gazeta Finansowa, jest ósmą największą instytucją finansową w Polsce.
I w tym miejscu wypadałoby podziękować oczywiście wszystkim moim kolegom i, i menadżerom, ale jak tu dziękować sześciu tysiącom ludzi? Chyba lepiej podziękować spółkom, które ten sukces stworzyły. A jest ich kilka i jest się naprawdę czym pochwalić, bo poza bankiem, który wszedł do dziesiątki największych banków w Polsce, stworzyliśmy wspaniałą firmę ubezpieczeniową, która jest największą firmą bancassurance w Polsce, a według przypisu nasza firma ubezpieczeniowa na życie, Europa Życie, w zeszłym roku była drugą po P Z U największą firmą ubezpieczeniową w Polsce. Mamy największego pośrednika ubezpieczeniowego, pośrednika finansowego, Open Finance. Wreszcie wszystkie nasze spółki zagraniczne, czy to na Ukrainie, czy w Rosji, czy, po, czy na Białorusi po kryzysie, w tej chwili są dochodowe, a spółka w Rosji jest największą firmą leasingową samochodową, też zbudowana od zera. W związku z tym, o ile w latach dziewięćdziesiątych budowa E F L-u, największej firmy leasingowej, mogła być przypadkiem, ja myślę, że tych kilka firm zbudowanych w ciągu kilku lat od zera to chyba coś więcej niż przypadek i to jest tak naprawdę sukces nas wszystkich. Jeszcze raz Państwu bardzo dziękuję. Jest takie bardzo znane chińskie przysłowie: jak chcemy komuś źle życzyć, to mu życzymy, żeby żył w ciekawych czasach. No i rzeczywiście myślę, że rok dwa tysiące dziewiąty absolutnie potwierdził prawdziwość tego przysłowia, bo, bo było naprawdę ciężko, aczkolwiek muszę szczerze powiedzieć, że nie tak ciężko jak w czwartym kwartale dwa osiem, bo to był chyba najgorszy, może nie tyle najgorszy, co najtrudniejszy kwartał w całym moim dwudziestopięcioletnim życiu zawodowym, kiedy zupełnie niespodziewanie, wydawałoby się, stała się rzecz niemożliwa, zniknęły rynki finansowe z dnia na dzień i będąc absolutnie płynną instytucją, mając mnóstwo złotówek na kontach, nie byliśmy w stanie kupić franków, żeby zabezpieczyć naszą pozycję walutową. No i to rzeczywiście spowodowało parę bezsennych nocy. Już w styczniu, już w lutym widać było, że ten kryzys Polskę aż tak bardzo nie dopadnie i że generalnie przejdziemy może mniej lub bardziej suchą stopą. Okazało się, że, że poszło bardzo dobrze i co prawda e, odnotowaliśmy pewną zniżkę zysków, to nie mieliśmy ani jednego, ani jednego miesiąca ze stratą i, i w sumie kończymy, skończyliśmy bardzo dobrze rok dwa tysiące dziewiąty. W poniedziałek publikujemy nasze wyniki, będzie można poznać je ze szczegółami, natomiast ja z tych wyników jestem bardzo, bardzo zadowolony. I praktycznie kryzys poza nami, natomiast niestety prawdopodobnie czeka nas jeszcze dość długi okres takiego wypłaszczenia P K B i do powrotu do takiego naturalnego wzrostu gospodarczego w Polsce rzędu pięć, sześć procent, to jeszcze musimy trochę poczekać i pewnie dwa trzy lata miną, zanim ten wzrost nastąpi. No niemniej cieszmy się z tego, co mamy. Zeszły rok bardzo dobrze, w tym roku różne są prognozy. Ostatnio Międzynarodowy Fundusz yy, ogłosił, o ile dobrze pamiętam, dwa przecinek sześć procent. Ja myślę, że będzie zdecydowanie lepiej. Niedawno gdzieś publicznie mówiłem, że wierzę, że będzie trzy i pół procent, być może nawet będzie więcej niż trzy i pół procent. Jestem wielkim, wielkim optymistą.